Dzień dobry, kolejny dzień. I już ja o tym Filipie pokażę wam, że nie ma go w znajomych. Mam sześć znajomych. Nie ma. To jest moja BFF. To jest ona. Teraz wam pokażę, że go nie mam w znajomych. Kurde, no. Nie mam internetu. Czekajcie, wpiszę go. I ją, bo on ma konto siostry. To jest ta osóbka, no już wam pokazuję. To jest on i ona. No widzicie, nie mam go w znajomych. Już wam pokazuję nawet, że nie mam go w znajomych. Widzicie, dodaj znajomego, a nie, że masz go w znajomych czy coś takiego. Widzisz? Się. Poczekajcie chwilkę. No więc tak. <coughs> Sorry, mam chrypkę jedną. Dobra. No i poczekajcie chwilę. I on całe dni ogólnie nie gra. Nie wiem czemu. A no tak, bo pewnie mu dałam bana na kilka dni, bo ja mu też dałam. XD. Więc no. Jak chcecie, możemy sobie. A, i nie będzie drugiej części tamtej gry, bo przecież nie mam tam tego konta. I ja w takie gry grałam. A graliście w Brookhaven już? Jest nowy update. Matko. No to nie zwracajcie uwagi, błagam. To jakaś dziewczyna chciała, żebym w to zagrała. Ja go tak naprawdę tej gry nienawidzę. Graliście w to? Ja grałam. Jest ona bardzo fajna. No, poczekajcie, pokażę wam jaka. O ta jest bardzo fajna. Ta mega fajna i ta. Polecam wam grać w te gry i w tą, i w tą. Dobra, nie przesadzajmy już. O, to jest mega fajna gra. Chcecie, żebym w to zagrała? Okej, to zagram. Tylko chwilkę. Albo wiecie co? Wrzucę ten filmik i gramy w tą sobie gierkę.